Witam was bardzo serdecznie, z tej strony F3avio. A w dzisiejszym odcinku będzie gameplay, jak zwykle, przez najbliższy czas. Możecie się spodziewać tylko gameplayów. Więc co, zaczynamy może powoli, bez zbędnego przedłużania, żeby was nie zanudzić, żebyście za wcześnie nie wyłączyli filmu. Dobrze, zaczynamy pierwszą bitewkę, może poszczęści mi się, a nie jak w poprzednim odcinku. No, jakoś szybko dołączyliśmy do tej bitwy. Żadnego respa pojedziemy. No, nienawidzę trochę tej mapy. Trochę mi się źle ona kojarzy. Teraz wezmę mniej tych pocisków. Dobra, muszę sobie tutaj głośność w OBS-ie z War Thundera ściszyć, bo znowu nie będziecie nic słyszeć. Nie wiem, myślę, że pojedziemy sobie gdzieś między B a C, bardziej gdzieś pod C. Albo gdzieś tak, żeby się skampić. Co to tu jedzie? A, Sherman. No więc jedziemy. Taktyczna arta. Gdzie ty jedziesz? Panie. I ogólnie, jeżeli chcecie, to napiszcie, jak ogólnie ogląda się wam te filmy, bo tak trochę mi trudno ocenić z mojego punktu, jak to filmy wyglądają, bo jak wiecie, jak się coś robi, to myśli się, że jest idealnie, a już ktoś inny wychwyci masę błędów. Więc jeżeli wy jesteście tak uprzejmi, no to napiszcie. Co ty robisz? Uff. Boję się. Ale dobrze, że tam trzech pojechało, to ich krążymy. Już jeden poszedł do piachu. A pojadę sobie w tą stronę jednak. Nie chcę na rzeź jechać. <laughs> Tam jednak. Albo się przyczaję. Nie wiem w sumie, co ja robię.
Dobra. Trzeba jechać B ratować. Żebym zaraz w dupę pociskiem nie dostał. I tyle się skończy. Smutne byłoby, jakby tu gdzieś na górze był. Wiem, że jest na górze, bo przyjmuje punkt. Ale tutaj gdzieś w okolicy. A dobra, Ostwind jest, to go zniszczy. Dobra, nie na mnie, no to nie przejmuje się. Uhuhu. Kurde! Sekundy! Sekundy mi brakły. Milisekundy. Sekundę wcześniej bym strzelił i już. No tak to no. E! E! Co to miało być? Przecież ja strzeliłem! Co to miało być? Jezu, jak ja kocham tą grę. Przecież strzeliłem w niego i powinienem go zabić. Fajna gra. Nie wiem, czemu ja jeszcze w to gram. Zawsze narzekam na tą grę, a cały czas w nią gram. Już paradoks to jest. Fajnie. Czemu ja wiedziałem, że to tak się skończy? Nie wiem. Powinienem w Totka iść zagrać. Dlatego mówiłem, że nienawidzę tej mapy.
Dobra. Dobra, nie mam co patrzeć na samoloty, bo i tak ich nic im nie zrobię. Czy naprawdę zginął tamten czołg? Gdzie jakiś czołg? O, dostałem odpowiedź. No, za mną oczywiście był jakiś czołg. Wiadomo. Już otoczyli respa. Nie wiem, czemu tak gra mnie nie lubi. Nie wiem, podjadę sobie tutaj, żeby nie stać tak na respie. Gdzieś na górkę se podjadę. Będę czekał. No bo co innego mi zostało robić. Rozwaliłem się. No i czekać tylko na samolot jakiś. No bo co innego. Jak widzę, to na razie nasze samoloty zostały. Panują w powietrzu. 4 czołgi nam na respa wjechały. Sam se atakuj. Jak taki mądry jesteś. A nie tylko wysługujesz się innymi. A jakbym nie widział. Wiem, zachowuję się teraz jak taki gracz, który zrobił nie wiadomo jaki wynik, ale no. Co mogę innego już robić? Gra mnie skasowała ze wszystkiego. A są gorsi ode mnie.
No chociaż nie zamykam. <laughs> Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to będzie dobrze. <laughs> Fajnie. Co ja źle robię? Chciałbym cokolwiek zrobić, ale no co, nie jest mi dane. Odcinek dwie przegrane, bo nie umiem grać. Ja pierdzielę. Nie wiem, mi się wydaje, że powinienem, mówię, że wytłuc w tym teciaku, ale no. No mi się tylko tak wydaje. Ja tu tylko jestem zwykłym graczem. Więc mi się tylko może wydawać. Zmusimy go, żeby na mnie poleciał. Nie na mnie poleciał, tylko żeby na czołówę ze mną szedł. Co wy sobie myślicie? To jest chyba ten Beldechim, czy... Chociaż ten! Chociaż ten.
Choć tego rozwaliłem. To w ogóle ten był? Co jechał? Czy to był inny? Tak nie wiem. Trochę inny mi się wydaje, że innego atakowałem. Ale nie wiem. Możliwe, że to ten. Bo innego tu nie widzę. Chyba jeszcze jeden tu jest. Brrr. Tył wzrot. Co to jest? Bo ja nie wiem. O kurw. A! Ja pierdzielę. Co to jest w ogóle? Jakiś NATO, ja pierdzielę. NATO mnie atakowało. NATO, ja się tak nie bawię. To nasz. Dobra. I trzeba stąd spierdzielać jak najszybciej. Trzeba spierdzieleć. Ja stąd spierdzielam. Nic tu po mnie. Spierdzielam. Haha. <laughs> Nie wiem, gdzie jechać. <laughs> Co to ma być? To ja nie wiem. Tutaj se nasz lata. Nie wiem, ja tu może gdzieś pod C podjadę. Nie będę bronił B. A, dobra. Może to wygramy jeszcze. O, bo ich no tak trochę mało zostało, mniej niż nas. Może jednak poradzi sobie mój team. Jakbym zginął, to mam nadal na samolot. Fajnie. Fajnie wiedzieć. O, nawet na bomby będę miał. Dobra. Dobra, podjadę pod to C. Może uda mi się zająć.
Oblężenie C jest. A ja sobie... <laughs> O, ja pierdzielę. Is! Is tam jest! To jednak to nie był dobry pomysł, żeby tu jechać. Jestem ciekawy, co jest na B. No. Ale tak, czy... To i zginął... A nie, to nasz. A idź! No nie powiem, że trochę jest... Ale jak mają zająć C, jak tam Is jest, który niszczy wszystko. No może byście się ruszyli na B. Panowie i panie. Nie wiem, kto tam jest. Panowie czołgiści. A nie tak stoicie jak kołki w kołki. Normalnie. Jak osioł na granicy. A nie tylko rozkazy wydajecie. Naprawdę, ruszcie dupę, a nie. Wy pewnie byście się zdziwili, czemu ja tak reaguję, chociaż nic nie robię w tych czołgach. No jak oni stoją jak kołki w czołgach, a ja pelotką muszę wszędzie zapierdzielać, no to... No to nie dziwota, że ja się denerwuję. Dobra, wezmę. Chociaż C dekapują. No ja pierdzielę, no musiała mi się teraz skończyć. <laughs> C kapujemy czy dekapu? Chyba kapujemy. Dobra. Nie wiem, czy jechać na to B, ale chyba zaryzykuję. O, ruszyłeś się, panie Shermanie. Ja pierdzielę. A jak tak szybko przejął? Jak tak szybko? Ja nie rozumiem. Jak tak szybko przejął C? My tak długo musimy przejmować, a oni se trymiga przejmują.
No wypierdalaj. Że tak powiem. Ho, ho! Zginął se. Teraz. Nie mógł wcześniej zginąć. Ech. Dobra, utoruję im C. Utoruję. Żeby nie było. Nie wiem, jedna bitwa chyba będzie tylko. Bo widzę, że już z 20 minut jest ta bitwa. Więc już nie opłaca mi się kolejnej, bo za długi odcinek będzie. A tak to no... No jest jak jest. Teraz tak. Znaczy ja już go widzę, ale... Muszę na niego zakręt wziąć. I bombę mu spuścić tak, żeby zginął, a nie... Żeby tylko... Czemu ja go znowu nie widzę? Gdzie on się schował? Nie no, ja ślepy jestem, no naprawdę. Widziałem go, już go nie widzę. Dobra. Nie mogę teraz rzucić, bo nie trafię. No jak ja kocham to, no. Ile razy jeszcze nawrotkę na niego będę robił? Teraz to musi być. Teraz muszę spuścić. No obracaj się szybciej. Zginie czy nie zginie? Zginie! Dobra. Uff. Teraz tak. C utorowane. Już tam można przejmować. Dobra, nie ruszy się. Japończyk. Wygrana! A tak nie wierzyłem w wygraną. No co, coś się dziwić, ale jest wygrana. Pierwszy raz od nie wiem ilu. Ładna bitewka, nie powiem.
O, dobra. Ponaprawiam sobie. Myślę, że ten odcinek bardziej się przyjmie niż poprzedni. No, chciałbym, żeby się przyjął, no bo tak, bo chciałbym, żebyście docenili moją pracę. Wiem, że to nie jest zbyt profesjonalne, ale no chciałbym, żeby ktoś po prostu mnie docenił. I też piszcie cokolwiek, co wam nie pasuje, czy tam co mógłbym polepszyć, bo sam tak nie umiem ocenić tego za bardzo. No ale tak to już będę się z wami żegnał. Zostawiajcie suba, łapkę, no i tamte komentarze różnej treści. No i co? Mówił do was F3avio. Siema!